Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Warto, żeby na samym początku wszyscy z Państwa dowiedzieli się, że ustawa wpłynęła we wtorek. My, posłowie, mamy ją od niecałych 2 dni. Bez konsultacji społecznych, bez konsultacji z organizacjami pozarządowymi, bez konsultacjami z biurem choćby analiz sejmowych. Proces legislacji w Polsce jest chyba najszybszy na świecie. Najszybszy i jednocześnie najgorszy. Prawo i Sprawiedliwość właśnie takimi ustawami jak ta sprawia, że Polacy całkowicie tracą zaufania do jakości polskiej legislacji. Podobna ustawa o działach administracji rządowej już była. Pracowaliśmy nad nią zarówno w Sejmie, jak i w komisji. Robimy po raz kolejny nieudaną powtórkę z rozrywki. Kolejny raz pokazujecie Państwo, na co was stać. Stać was na załatwianie tylko waszych partyjnych interesów. Swoją drogą nie wiem, czy ktoś jeszcze nabiera się na tę maskę pod tytułem dbania o interes narodowy. Prawica prowadzi wewnętrzne wojenki zamiast walczyć z pandemią. Ile już miesięcy trwa rekonstrukcja rządu? Jak długo zamierzacie się kłócić, kto będzie miał lasy, a kto spółki? Panie premierze, czy tym razem prezydentowi spodoba się ustawa? Ludzie umierają w liczbie nieznanej w czasach pokoju. Tracą pracę, zamykają firmy, a wy nie możecie się dogadać, którą limuzyną pod które ministerstwo podjechać? My jako Lewica kolejny raz apelujemy, zajmijcie się fachowo swoimi zadaniami, a nie uprawiacie tani PR. Przestańcie wmawiać ludziom, że rząd bierze mniejszy, a administracja będzie odchudzona. Przecież to nie jest prawda. Wasze rządy to niekończąca się odpowieść pod tytułem umowa koalicyjna i rekonstrukcja rządu. Pokazaliście wszystkim, że w waszym przypadku niestety partyjne interesy zawsze biorą górę. W swoim exposé w 2019 roku premier Morawiecki mówił, rząd to narzędzie obywateli do budowania swojego państwa, to narzędzie musi być sprawne, dlatego dokonamy fundamentalnego przeglądu instytucji państwowych, rekonstrukcji biurokracji, administracji. W ten sposób zaoszczędzimy co najmniej kilka miliardów złotych. Ile więc miliardów zaoszczędzi premier Morawiecki dzięki na przykład tej ustawie? Dzięki Radzie Legislacyjnej? Ile zmniejszyła się ilość ministerstw, sekretarzy stanu i podsekretarzy stanu? Na takie pytanie warto zawsze usłyszeć odpowiedź. Mam nadzieję, że padnie tutaj z mównicy sejmowej, panie ministrze. Jakby pan minister był oczywiście. Jeżeli nie, to poproszę o odpowiedź na piśmie. Jako Lewica zagłosujemy przeciwko tej ustawie, zagłosujemy przeciwko ustawie, mając na względzie to, że jest ona całkowicie pozbawiona sensu, ładu i składu. Kolejny raz będziemy pochylać się nad działami administracji rządowej, bo prezydent Andrzej Duda zbuntował się przeciwko swojej partii. Cóż, my w waszych gierkach nie będziemy brać udziału. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł. W imieniu klubu Koalicja Polska pani poseł Urszula Nowogórska. Bardzo proszę.